Zrobiliście ze mnie rudego. Nigdy nie myślałem, że będę rudy. Zobaczcie, co ze mną zrobiliście. Teraz wszyscy będą się z mnie śmiali, będą mnie przezywali. To wszystko przez was.
Zaraz będę rudy. Kochanie, będziesz, będziesz mnie kochać, jak będę rudy? Ha?
Nie wiem, zastanowię się, kochanie, jak ciebie zobaczę.
Boże, kochanie.
Ja marzyłam o brunecie, a nie o rudym.
Kochanie, czy ja chcę siebie widzieć teraz?
Ym...
Dobra, to się już pieni?
Tak.
Czyli mogę to zostawić, tak?
Tak.
Tak tyle wystarczy?
Tak.
Boże, kochanie, to jest rudy kolor, no.
No.
Boże święty, to jest piana ruda.
Pozdrów widzów, kochanie.
Pozdrawiam widzów. Witajcie, witajcie w rudym podsumowaniu streamu dwudziestoczterogodzinnego, który odbył się siódmego marca od godziny jedenastej do ósmego marca do godziny jedenastej. Właściwie stream dwudziestoczterogodzinny miał już być dwa tygodnie temu, ale wtedy przez chorobę nie dałem rady. Zdrowie najważniejsze. No i zrobiłem teraz. Pierwotnie miał być stream na dwieście tysięcy subów na YouTubie, ale się okazało, że robię go na ćwierć miliona subów na YouTubie już po dwóch tygodniach. Tak to szybko rosło dzięki wam, także wam serdecznie dziękuję. Także stream od siódmego marca w sobotę od jedenastej do ósmego marca w niedzielę do godziny jedenastej. Generalnie, słuchajcie, zakład był taki, e, z widzami właściwie, tak, że ja powiedziałem w sumie, bo tam ludzie napisali na czacie, że słuchaj, na trzy tysiące subów możesz się farbować na rudo. Ja powiedziałem wtedy tak troszeczkę tak od niechcenia, mówię spoko, jak będzie trzy tysiące, mogę się przefarbować na rudo. No ale, ale, ale mówiąc szczerze, to nie wierzyłem, że to jest możliwe, naprawdę. I właściwie miesiąc później, czy półtora, tak, okazało się, że jestem rudy. Wiecie, może to nie jest taki rudy typowy, taki jasny rudy, dlatego też, że, że mam bardzo ciemne włosy i farbowanie mnie tak na taki typowy angielski, tak czy brytyjski rudy trwałoby pewnie, nie wiem, trzy warstwy i, i pewnie kilka dni, żeby mi to zrobił jakiś profesjonalny fryzjer. Więc ja użyłem szamponetki, bo taki miałem generalnie zamysł, tym bardziej, że za trzy dni komentuję i jem. No i, i byłoby przynajmniej dla mnie źle, żebym był taki jasny rudy. Więc jestem taki ciemny, właściwie zardzewiały rudy tak naprawdę. Mam głowę zardzewiałą, chociaż jestem jeszcze dosyć młody, przynajmniej tak się czuję. dwadzieścia siedem lat to jeszcze nie jest powód, żeby się tak ten, rdzewieć, no ale zardzewiałem trochę. W każdym razie, wracając do streama, słuchajcie, to było niesamowite wydarzenie dla mnie, naprawdę. To było niesamowite wydarzenie, dlatego że jeszcze półtora miesiąca temu, kiedy robiłem stream dwudziestoczterogodzinny w styczniu na sto tysięcy subów, to tam właściwie no było coś koło tych dziesięciu, dwunastu, trzynastu tysięcy ludzi, tak? W najlepszym momencie było chyba dwadzieścia dziewięć tysięcy. Teraz to był kompletny szał. Już od samego początku streama właściwie.
Ludzie wbijali po prostu równo, o godzinie jedenastej rano, tak kiedy zacząłem, liczba wzrastała po prostu w oczach, tak, co każdą minutę patrzyłem na licznik, a tam było tysiąc więcej. I tak już w ciągu pierwszej godziny dobiło do dwudziestu trzech czy czterech tysięcy nawet ludzi, słuchajcie, na streamie, to było niesamowite, naprawdę. No i tak się to utrzymywało mniej więcej do wieczora, kiedy faktycznie ludzie jeszcze zaczęły przybywać, bo miał być opening i podczas openingu tych ludzi było najwięcej, było czterdzieści cztery tysiące widzów podczas openingu, to był rekord tego streamu dwudziestoczterogodzinnego, to był naprawdę niesamowity rekord. Aż na stronie h l t v kropka org, czyli największej, największej stronie poświęconej Counter-Strike'owi, pojawił się wpis na forum, że ten Izak to w ogóle, jacyś Niemcy napisali, że ten Izak to chyba korzysta z viewbotów i że to jest niemożliwe, żeby mieć tyle widzów w ogóle, że oni tego nie rozumieją i zaczęli tam ryczeć i im, im strasznie było im chyba przykro z tego powodu, że jakiś Polak ma nagle tylu widzów, że to niemożliwe. No to proszę bardzo, słuchajcie, razem wspólnie żeśmy odnieśli sukces i aż Niemcy zaczęli pisać na forach, kurczę, i mieć o to żal, że tutaj jakiś Polak w ogóle robił, robi coś takiego na Twitchu. Opening macie oczywiście na kanale na YouTubie już wrzucony, słuchajcie, opening z żonką na Dzień Kobiet, no bo w niedzielę, tak, ósmego, kiedy kończyłem stream, był już Dzień Kobiet. Także to był taki mały prezencik dla żonki. Później już tak koło północy, słuchajcie, ta liczba widzów zaczęła spadać od tych dwudziestu, tych kilku tysięcy, tak, w dół, no bo to było jasne, ludzie szli spać, niektórzy wychodzili do pracy, inni wychodzili na imprezę, a ja streamowałem i grałem w grę dalej. Także w najgorszym momencie coś koło tej, nie wiem, szóstej rano mniej więcej, było tych widzów koło pięć tysięcy sto i to był najsłabszy moment. Najsłabszy moment, słuchajcie, najsłabszy moment i pięć tysięcy sto widzów. Na poprzednim streamie najsłabszy moment to było trzy tysiące sto, teraz pięć tysięcy sto, to jest gigantyczna różnica, to jest prawie dwukrotna różnica, prawda? Więc to naprawdę może robić wrażenie. No i słuchajcie, tak o godzinie dziesiątej już ta liczba widzów zaczęła tak przybywać bardzo, bardzo szybko do góry i, i o godzinie jedenastej, kiedy kończyłem, było znów dwadzieścia dziewięć tysięcy ludzi, więc to naprawdę jest niesamowite, jak, jak to wyglądało i mnóstwo ludzi ze mną wytrzymało, za co wam serdecznie dziękuję, gratuluję wam, że jesteście takimi samymi nerdami jak ja i graliście, czy siedzieliście ze mną, tak, i oglądaliście stream dwadzieścia cztery godziny. Nieźle. Nieźle. Łącznie przez cały stream, słuchajcie, przewinęło się ponad siedemset tysięcy użytkowników, siedemset tysięcy ludzi ponad wpadło na mój stream, chociaż na minutę. Niektórzy byli oczywiście dwadzieścia cztery godziny, inni minutę, inni dziesięć sekund, ale łącznie tych unikalnych użytkowników wpadło na stream ponad siedemset tysięcy, coś koło siedmiuset dziesięciu tysięcy, więc to jest naprawdę niesamowite. Prawie milion ludzi to już jest właściwie, prawda? Prawie milion ludzi wpada na mój stream, żeby mnie zobaczyć w ciągu tych dwudziestu czterech godzin, więc to naprawdę e, robi niesamowite wrażenie. Oczywiście na streamie najwięcej było Counter-Strike'a, to myślę, że spokojnie ze trzynaście czternaście godzin było granego C S A. Komentowałem też jeden meczyk w lidze C C S, grałem z widzami, grałem z ekipą, był opening, był Overwatch, więc C S A właściwie było wszystko. Oprócz tego grałem w, słuchajcie, różne inne gry, na przykład w Outlasta w nocy, grałem w Left four Deada z Soshibo i z też grupą moderatorów. Grałem też w Besiege'a, w Five Nights at Freddy's, na przykład przez moment w Game Dev Tycoon, tam żeśmy projektowali właściwie wspólne gry, wspólnie żeśmy projektowali gry.
I tak to wyglądało. A w Outlastie naprawdę przeszedłem już całego Outlasta, tak swoją drogą, Whistleblowera, także udało się tego Outlasta przejść i to na dwóch streamach dwudziestoczterogodzinnych. Pierwszy, pierwszy raz grałem te półtora miesiąca temu, wtedy przeszedłem połowę gry i teraz drugą połowę. Raz się naprawdę tak przestraszyłem, że myślałem, że się żona obudzi, tak ryknąłem. To autentycznie po prostu serce mi zabiło mocniej. I podczas Outlasta, słuchajcie, dostałem największego donata podczas mojej streamowej karierze, z kariery w życiu, tak. Dostałem donata od Napletusa sześćset dolarów. Naprawdę nie wierzyłem, aż sprawdzałem chyba parę razy, czy to naprawdę, czy to jest prawdziwy donate, ale faktycznie tak. No faktycznie tak, także dzięki wielkie jeszcze raz. Więc tak, taki rekordowy stream właściwie, taki rekordowy stream, najwię- największa ilość ludzi, tak, rekordowy donate, no coś niesamowitego, słuchajcie, co się, da, to, co się działo. No i przede wszystkim zostałem rudy. trzy tysiące subów, słuchajcie, trzy tysiące subów, łącznie tych subów padło ponad osiemset, osiemset pięćdziesiąt, coś takiego, więc to jest też no, niesamowita liczba, słuchajcie, na poprzednim streamie było sześćset sześć, teraz ponad osiemset, to, to naprawdę robi gigantyczne wrażenie. Byłem pewien, przysięgam, byłem pewien, że sześćset sześć subów w ciągu dwudziestu czterech godzin to jest absolutny po prostu rekord, poprzeczka nie do przeskoczenia. Przeskoczyliście ją. Myślałem, że trzy tysiące subów jest niemożliwe, myślałem, że to jest poprzeczka nie do przeskoczenia, przeskoczyliście ją. Jestem, kurde, zardzewiały przez was. No ale słuchajcie, stream naprawdę, stream naprawdę bardzo przyjemny. Miałem kryzys o godzinie szóstej rano, gdzieś tak, może siódmej, kiedy, czy może, no szósta, szósta, po, po Outlaście, nawet nie wiedziałem, co mam zagrać, na co mam ochotę i się miotałem trochę, ale naprawdę to, że było was tylu, to też mi ładowało taką pozytywną energię i przez to spokojnie mogłem streamować dalej, jeszcze nawet rano. Nie czułem się też taki zmęczony, więc mogłem cisnąć pewnie dalej, no ale też z rozsądku, tak, i ze względu na zdrowie trzeba pójść jednak spać. Tym bardziej, że niedługo muszę komentować, więc trzeba też jednak to dobę sobie z powrotem przestawić, żeby wrócić na normalny tryb i normalnie działać. No więc, więc tak to wyglądało, słuchajcie. Podczas tego streamu e, oczywiście były giveawaye, rozdałem ponad dwadzieścia skinów, to były dwie kosy dla subów, w końcu zdecydowałem się kupić dwie kosy po waszych namowach, także dwie kosy e, zostały wylosowane. Zostały wylosowane skiny, bardzo dużo Dragon Kingów, jakieś kartele, kałachy, A W P-ki, A W P Manowar dla widzów, były też... E, Były też Dragon King ze StatTrakiem dla subów i A K Redline, były też jakieś A W P-ki dla widzów, kałachy, M cztery, już sam nawet nie policzę do końca, ile tego wszystkiego rozdałem, no ale było tego, myślę, że około dwudziestu, dwudziestu skinów fajnych do rozdania. Także słuchajcie, jeszcze raz chciałbym wam serdecznie wszystkim podziękować za to, że wpadliście, za to, że siedzieliście razem ze mną i znosiliście mnie przez te dwadzieścia cztery godziny albo krócej, zależy jak kto długo był. Naprawdę ten, ten stream to jest niesamowity sukces. Aż do mnie rodzina dzwoniła, żeby mi pogratulować, że, że tak to wyszło, więc to jest w ogóle niesamowite, słuchajcie. No i mam nadzieję, że takie streamy będą w przyszłości również, słuchajcie, nie wiem, czy na trzysta tysięcy subów zrobię, zrobię stream dwudziestoczterogodzinny, bo, bo to być może będzie już niedługo, ale może coś wymyślę innego z okazji takich, takiej pełnej, pełnej liczby osób. Także dzięki, dzięki wam serdecznie, słuchajcie, że, że jesteście ze mną i na YouTubie, i na Twitchu, i że mnie cały czas wspieracie, bo dzięki wam cały czas się rozwijam i mam naprawdę niesamowitą motywację, żeby działać dalej. I każdy pojedynczy sub na Twitchu czy na YouTubie, tak, czy każdy widz na Twitchu czy na YouTubie, to jest dla mnie potężny kop.
Pupę i dzięki temu tak, tak nagrywam i działam, żeby też was ładować pozytywną energią, bo wy ładujecie mnie, ja ładuję was i myślę, że to jest taka synergia po prostu i dzięki temu, dzięki temu tak to wszystko idzie do przodu. Także słuchajcie, dzięki wielkie wszystkim tym, którzy wpadli. Dzięki za łapki w górę pod tym filmikiem, jeżeli ktoś dał. I cóż, widzimy się w takim razie już pewnie na streamie. Na streamie się widzimy albo na YouTubie w kolejnych filmikach. Dzięki wielkie, trzymajcie się. Cześć!